No i tak, po wyklinowaniu wszystkiego sprawdzamy sobie jeszcze, czy piony poziomy mamy. Jak widać elegancko, także możemy wiercić. Jak mamy wszystko ustawione, posprawdzane, możemy wiercić. Tam w ramie jeszcze jest takie jakby ucho na to, na kołek. Dobra, idę po kołeczki. No i tak, wbijamy kołeczka. Doszedł do samego końca. Na razie to mi niepotrzebne. No. I wkręcamy. Nie wbijamy młotkiem. Kręcimy, żeby porządnie trzymało. Dobra, bo się trochę zejdzie. No i kręcimy do wyraźnego oporu. Dobra. I tak wszystkie łapiemy, później kontrolujemy, czy nam się tutaj nic nie zmieniło i możemy pianować. Mam jest problem tego typu, że te otwory tam są e, trochę mniejsze niż te wypustki. Jak wbijecie kołka, zetnie wam te wypustki, a te wypustki są po to, żeby wam się kołek nie obkręcał w ścianie. Także później się kręci, także nie dokręcamy, nie wbijamy całego, <clears throat> odkręcamy go trochę, kombinerkami łapiemy, odkręcamy go troszkę tutaj, żeby tutaj napuch, oczywiście jak już jest za tą blaszką, dobijamy dopiero i wtedy dokręcamy, bo innej opcji nie ma. Po prostu się obkręca. Raz nam się przydarzyła taka sytuacja, także Przemek przytrzymuje kombinerkami. Ja troszkę wkręcam. Oczywiście, żeby się to za tą blaszką tamtą już nam rozszerzyło. Troszeczkę, aby złapało, prawda?
Dobra. Teraz czujemy wyraźny opór przy dobijaniu i elegancko idzie. No i tak, jeszcze przed pianowaniem zamontujemy sobie skrzydło. Zobaczymy, czy wszystko gra. Także tu wkładamy w takie gniazda. Kluczykiem dokręcamy. Na razie na maksa wepchnąłem. Co tam? O. Także delikatna mała zmiana planów. Powyciągaliśmy deseczki, kliniki. Znaczy <coughs> te wypórki, żeby sprawdzić, to nie było niespodzianki. No i tak, mamy tu zawiasiki w drzwiach. Ustawimy sobie ich na taką samą odległość. dwa centymetry, dwa, dwa, ponad dwa. Powiem Wam, w fajnej cenie udało nam się kupić te drzwi. Była promocja, sześćdziesiąt siedem milimetrów grubości skrzydła, jeden przecinek cztery przenikalność cieplna, także fajne drzwi. Takie śrubki trzeba poluzować. No zobacz, wejdzie. Nie wejdzie. No tutaj. To musi być ta. No. Dobra, włazi. Wiesz co, dawaj, wykręcimy ich i schowamy, a później ich wkręcimy. Klameczki zapakowane są w taki sposób, po prostu żeby zajmowały jak najmniej miejsca i powiem wam, dziwiliśmy, jak to przekręcić. Tu jeszcze jest taki o-ring, ale ten o-ring jakbyście zdjęli, ta sprężyna wam się rozsypie. To nie wiem, czy to się później da złożyć. A tam jest schowana taka śrubka na imbus i trzeba to wykręcić.
Nie z ramy, z drzwi, Przemek. O. No dobra, mamy. Mamy to. Czekaj, pokaż tą. Ta pójdzie tam. A ta pójdzie tu, dobrze. Skręcamy z powrotem. No i tak, musimy teraz wkładki zamontować. Tutaj mamy system jednego klucza, czyli góra, dół jednym kluczem się otwiera. Także mamy aż pięć zapasowych kluczy. Dobra. Obojętne, który do, do którego pójdzie. Mhm. No i to musimy zaraz wykombinować. No i tak, wkładamy sobie wkładeczkę. Tutaj jest taka dziurka. Musi być troszkę przekręcony, przekręcony klucz, bo inaczej nie włożycie. No i przykręcamy to górna dokładnie tak, tak samo. O! Dobra. Skręcamy. Tak sobie wkręcamy to, to. To tu. Wkładamy. Wypychamy. Gdzie ta druga? Klamera. To tu. A to jest na gwiazdeczkę. Gwiazdkę? Jak to się mówi? Gwiazdkę. Dobra, tak wstępnie. To nic nie mówicie, że, że coś tu nie gra. <laughs> Spójrzcie, jak tu wystaje zamek, a tu nie. Trzeba tę wkładkę obrócić. Jedną i drugą. Ty, tego. Tego nie ma, a nie. Dobra. Już się zakręciłem sam. Nie, to trzeba, trzeba tą wkładkę odkręcić i obrócić, bo to tak nie może być. Teraz trochę lepiej, nie? <laughs> Dobra, skręcamy to i pianujemy. Wypełniamy futrynę pianką.
Jeszcze wezmę z drugiej strony. Nadmiar się później obetnie. No i tak, drzwi mamy zamontowane, folie pozrywane.